Wróciłam z wakacji, więc jestem totalnie wypoczęta. E, oczywiście też bardzo dużo pracowałam, bo do, jeszcze w, listop- w lipcu grałam spektakle. E, dwudziesty sezon Przyjaciółek e, jest w nagraniu, czyli e, ciągle byłam na planie, ale teraz dwa tygodnie miałam wolnego i odwiedziłam e, e, miejsca, które zawsze chciałam odwiedzić. E, były to dwa e, intensywne, ale fantastyczne e, wypady.
A to zdradzi pani, gdzie pani była?
Tak, zdradzę. Transylwania. E, tak, bo zobaczyłam w końcu zamek Drakuli e, i Wyspy Zielonego Przylądka. Przede mną totalnie nowe wyzwania, więc jestem bardzo podekscytowana na jesień, e, dlatego że w styczniu, w połowie stycznia mam premierę swojego spektaklu, który reżyseruję w Bydgoszczy. Więc e, no, jestem taka zupełnie, wchodzę do innej przestrzeni, e, mieszam energią. E, Kosmos wysłał mi zaproszenie, które przyjęłam, e, więc będę reżyserowała swój spektakl. No i oczywiście spektakle, których, w których gram w Warszawie i w innych miastach Polski. No i oczywiście Przyjaciółki, dwudziesty sezon.